Dzień dobry. Dzisiaj poinformuję Cię o warunkach pracy dla pracowników sezonowych w niemieckim rolnictwie. Pracodawca jest zobowiązany do podpisania z Tobą umowy o pracę w pierwszym dniu Twojej pracy. Umowa o pracę powinna zawierać wysokość wynagrodzenia oraz czas pracy. Przed upływem pierwszego miesiąca zatrudnienia musisz otrzymać umowę zawierającą wszystkie ustalenia dotyczące Twojego stosunku pracy. Większość pracowników sezonowych jest zatrudniona na krótki okres. W przypadku takiego zatrudnienia pracodawca i pracownik nie płacą składek na ubezpieczenie społeczne. Możesz z tej formy zatrudnienia korzystać maksymalnie przez 70 dni w ciągu roku, pod warunkiem, że nie jest to Twoje główne zatrudnienie. We wszystkich innych przypadkach należy opłacać w Niemczech składki na ubezpieczenie społeczne. Jako pracownik sezonowy jesteś automatycznie ubezpieczony przez pracodawcę od wypadków przy pracy. Jeśli ulegniesz wypadkowi w pracy, to w ramach tego ubezpieczenia otrzymasz niezbędną pomoc lekarską. Natomiast w ramach ubezpieczenia zdrowotnego możesz pójść do lekarza w przypadku zwykłej choroby. Najbliższego lekarza możesz znaleźć, dzwoniąc pod numer 116 117. Pracownicy, którzy mają niemieckie ubezpieczenie zdrowotne, nie ponoszą kosztów związanych z wizytą u lekarza. Jeśli jesteś zatrudniony na krótki okres, to powinieneś zapytać swojego pracodawcę, czy wykupił dla ciebie prywatne ubezpieczenie zdrowotne. Jeśli posiadasz ubezpieczenie społeczne w swoim kraju, to musisz uzyskać kopię formularza A1 i zabrać ją ze sobą wraz z Europejską Kartą Ubezpieczenia Zdrowotnego. W przypadku, gdy zostaniesz obciążony kosztami leczenia, pobierz pokwitowanie w celu otrzymania później zwrotu wydanych pieniędzy. Więcej informacji oraz dane kontaktowe miejsc, w którym możesz uzyskać pomoc i poradę, znajdziesz poniżej.